Halo, halo, cześć, siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy grać w Ghostwire Tokyo. Będziemy strzelać z palca. Z paluszka. Paluszka wskazującego. Odpalamy fabułę, nowa gra, poziom normalny. Wejściuwa. FPS-y poniżej 30. Może się unormuje. Tylko grafika musi się nagrzać trochę. I wtedy będzie ok.
Nie mogę użyć żywej osoby. Nie ma czasu, zaraz zginę.
O, z dubbingiem. Nie wiedziałem.
Może on?
Ale czemu gość jest podpisany jako trzy znaki zapytania? Pytajniki ma. Co to za świat w ogóle? Jakiś czerwony księżyc. Płonące taksówki. 429, 924. Dobra, czekamy na głównego bohatera. Czy to będę ja? Co tu się wydarzy? Coś się dzieje, jakieś moce załącza. A nie, to coś wlazło w niego. Akito. Opętało jego umysł.
Nic ci nie jest?
Lepiej się nie ruszaj. Wzywamy karetkę.
Tak.
Wszystko z nim w porządku? To wyglądało paskudnie.
Ale lipa będzie, bo ja nie mam lewego przycisku myszy. Coś może być pod lewym. Ten grał tylko na prawy. Android.
Wygląda na to, że wcale nie byłeś martwy.
Że co?
Ocknij się, dzieciaku. To ciało jest mi potrzebne.
Czyj to głos?
W mordę. Nie zamierzasz mi tego ułatwiać, co?
Bez kitu mi się przypomniał Venom teraz, jak gadał do niego. Inspiracja Venomem.
Co?
Androidowy Venom.
Chyba muszę ci to przeliterować. Tak długo jak tu jestem, poradzisz sobie z tym. A teraz rusz się.
Co jest?
Ciekawe, czy poznam jego imię. Na razie to trzy pytajniki są.
Zbliża.
Ciekawe, jak ta osoba się nazywa, ten duch w nim.
Przepnij się. Ukryj się szybko! No już, ruszaj się!
Ruszaj dupę. Miasto widmo.
Niezła ekipa.
Ekipa to nosi.
To
A on się pewnie Friz nazywa, ten gościu, co w nim siedzi.
Słyszcie moje wezwanie. Będę waszym zbawieniem, waszym jedynym ratunkiem. Wasze dusze zostaną oczyszczone i stworzą fundament nowego świata. W oczekiwaniu na wasze przybycie zostało przygotowane odpowiednie naczynie. A teraz zbierzcie się. Czeka was koniec najszlachetniejszy z możliwych.
Co to było?
wróg. Zbierajmy się.
O czym ty mówisz? Czym ty w ogóle jesteś?
Posłuchaj, przestań ze mną bawić.
<laughs> Frizem.
Ciało należy teraz do mnie, ty już nie żyjesz, dzieciaku. Jeżeli opuszczę twoje ciało, już po tobie.
Nie ma mowy. Co ja mam?
Nie masz wyboru. Rób, co mówię.
Nie, nie mogę. Mam coś do zrobienia.
Myślisz, że obchodzą mnie twoje problemy? Jeżeli zamierzasz dalej jęczeć i narzekać, znajdę inne ciało i to będzie twój koniec.
Niby gdzie? Kogo tu nie ma?
A, bystrzak z ciebie.
Nie wiem, o co ci chodzi, ale jesteś w moim ciele. Nie słucham twoich rozkazów.
No dobra, twardzielu. Zrobimy to w bolesny sposób. Czas się pożegnać.
Przyduszenie. Dobra, wiadomo, że i tak go nie udusi.
Szlak. Niech będzie po twojemu. Na razie się dostosuję. Tylko pamiętaj, twoje życie jest w moich rękach. Jeżeli zaczniesz mi utrudniać, będziesz musiał radzić sobie sam. To tyle. A teraz zbieraj się!
Przestań mi rozkazywać.
Rozdział pierwszy. Początek. Okej. Schemat sterowania WASD. Lecimy.
To by mi odpowiadało.
Do przodu.
Co u licha?
Nie możemy uciekać. Jeżeli chcesz żyć, wykonuj moje polecenia.
Dobra.
Najpierw musisz skupić energię na końcach palca, a potem już strzelić.
Zaczynamy strzelanie z palca. Atak. Hpsz.
Dobrze, tak trzymaj.
Ty też chcesz z palca? A masz.
Pamiętaj, że blokowanie ciosów osłabia trafienie.
Paluszka. A już nie mogę. Nie mogę się ruszyć. Przytrzymaj środkowe blokowanie.
Hej, nieźle. Teraz pozbądź się reszty.
Dobre. Hpsz. Czarna magia. Dobra, trzeba atakować ich chyba. To jest tarcza doktora Strange'a. I strzał Harry'ego Pottera.
Co to było? Cóż za moc.
Gdybym się nimi nie zajął, byłbyś już martwy.
Mogę rozwalić? Hpsz. Jeździć też nie mogę.
Hej, kolego, nie miałeś przypadkiem czegoś załatwić?
Dobra, lecimy z fabułką.
Muszę dotrzeć do siostry. Lepiej omijaj tę mgłę szerokim łukiem.
Tutaj nie mogę, muszę iść tędy na siłę.
Wróćmy do tematu. Hej, kolego, nie miałeś przypadkiem czegoś załatwić?
Dobra. Muszę dotrzeć do siostry.
Grafika dobra. Na niskich ustawieniach, ale dobre.
Tym złomem chciałeś jechać do siostry?
No, rowerkę.
Wybacz, ale nie mam ochoty na pogaduszki z kimś, kto próbował mnie opętać.
W porządku.
A czym ty w ogóle jesteś?
Ty pierwszy. Potem ja. Wycofaj się! Mamy mgłę! Wróćmy do tematu.
Aha.
A czym ty w ogóle jesteś?
Czyli w mgłę nie mogę włazić. Ale w ogóle nie mogę.
Ty pierwszy. Potem ja. To miasto jest w kiepskim stanie. Nie sądziłem, że będzie aż tak źle.
Szybki bieg. Dobra, już to ogarnąłem wcześniej.
Czy to naprawdę tutaj? Co to jest, u licha?
To materia pochodząca z drugiej strony czasami przenika do naszego świata. Najlepsza jest praktyka. Uderz w to.
Co to jest? Hopsz.
Dobrze, wygląda na to, że możesz pochłaniać ich energię.
Jakieś trójkąciki. Eter i krystaliczny eter. Akito i KK trafią czasem na krystaliczny eter, który można zniszczyć przy pomocy elektrycznego tkania. Eterycznego tkania. Naciskając przycisk myszy lub wykonując ciosy atakujące Q. Dokonanie tego skruszy złoże i uwolni mnóstwo eteru. Kropka. Absorbowanie tej substancji przywraca MD, która występuje w postaci trzech żywiołów: wiatru, wody i ognia. Każdy z nich odnawia odpowiadający mu rodzaj MD. Pokonywanie przybyszów również zapewnia eter. Dobra, przeczytałem, udało się. Nie było tak źle. Czasem bywa gorzej. Nie mogę wejść, bo nie mam przycisku myszy. Co teraz? Tarsza szmato. Wpuśćcie mnie. Czemu w ogóle wchodzenie mam pod przyciskiem myszy? Trzeba to zmienić. Pod E albo F. Wibracje, grafika, sterowanie. Szybki bieg. Przydziały klawiszy. Otwórz ustawienia.
Interakcja. Otwórz bramę Tori. To też mam ten sam przycisk myszy? Dziwne. Ten prawy, ten prawy. Wszystko mam pod prawy. Dobra, damy F. Wyceluj, przygotuj kotwiczkę też pod prawy. O co chodzi z tym prawym przyciskiem myszy? <laughs> W sumie tylko jeden przycisk myszy mam, to wszystko pod prawy mi <laughs> ustawiło. Czy chcesz zapisać? Tak. Dobra, mogę strzelać, ale wchodzić dalej nie mogę. Dalej lipa z wchodzeniem jest. Jeszcze czuję, że sobie darujemy chyba granie. Interakcja. Tu mam interakcję jeszcze. F. Damy pod F wszystko. O, elegancko. Udało się. Co my tutaj mamy? Latający motocykl dziecięcy, rowerek.
Tu leży twoja siostra.
Tak.
Tu leży twoja siostra gdzie?
Kiepska sprawa.
Na ziemi gdzieś?
Jej pokój jest na czwartym piętrze.
A nie, no, na piętrze, w pokoiku. Jest jakiś szpital jest, tu jakiś kiosk. Mogę sobie coś tutaj zabrać. Darmowe to bym sobie wziął, nie? Jakąś kolkę. No, napoje ekipy? Nie. Dobra, nieważne. To mogę sobie rozwalić. To mi da jakieś punkciki chyba do paluszka. Mam zielony paluszek taki. O, zakręcił. Ludzie bez głowy.
Co? Co oni robią?
Zbierają dusze, które oddzieliły się od swoich ciał,
Po co?
aby wciągnąć je do zaświatów, a może tylko pożreć. W każdym razie tej duszy już nie da się uratować.
Zobaczymy.
Chwila.
Dobra, lecimy dalej.
Jeszcze nas nie zauważyli.
Kontrol kucanie.
Nie ujawniaj się i spróbuj przekraść się obok.
Aha, czyli... A już mnie zauważyli, przepraszam.
Szlag, zobaczyli cię. Wygląda na to, że musimy walczyć.
Nie chciałem, żeby mnie zauważył tutaj pan. A mi się serduszko zapaliło na pomarańczowo. Tu babka bez głowy próbuje mnie zaatakować, ale szybko jej tutaj z palca. Dobra, chyba się udało. Nie, ona wstała.
Mogło spisać się lepiej, ale przynajmniej przetrwałeś.
Jasne.
Oj tak. +1 byczku.
Zaczynasz pojmować moją moc.
No jasna sprawa.
Poziom synergii. Zdobywanie PD zwiększy poziom synergii Akito z jego nowymi mocami. PD można zdobywać za pokonywanie wrogów i wypełnianie misji. Zdobywanie poziomu zwiększy twoje umiejętności PZ, a także przyzna punkty umiejętności duchowych, których można użyć do odblokowania nowych umiejętności w menu umiejętności. Zajebiście. Proszę, o na lewym łapku mam umiejętności. Nie jesteś jeszcze na to gotowy. Nauka umiejętności. Masz teraz dostęp do menu umiejętności. Schemat sterowania. Shift, zmień zakładkę. Wybierz WASD. Dobra, tutaj chyba muszę i tak to wybrać, bo mi jest podświetlona. Ile to punktów umiejętności zużyję? Aż 10. Co tak dużo?
O to chodzi.
Akurat mam 10.
Miej.
Naładowany atak. Umożliwia wykonywanie naładowanych ataków eterycznym tkaniem. Przytrzymaj lewy przycisk myszy. Dobra, dalej nie czytam. Nie chcę się ośmieszyć.
Ostrożnie. W takich miejscach jest ich mnóstwo.
Kim oni są?
Dobra, przytrzymajmy i...
Nazywamy ich przybyszami. Miej oczy szeroko otwarte, dopóki stąd nie wyjdziemy.
Czy to mam nieskończoność, czy jakąś energię wykorzystuję na te mocniejsze ataki? Zaraz to sprawdzimy. Tutaj po prawo coś jest niby. Ale to chyba tylko zdrowie. A to 21. To strzały z palca. Co, ładują się one? Nie, nie ładują się. Chyba jak te kostki niszczę takie eteryczne, to wtedy mi się paluszek ładuje.
W porządku. Spróbujmy teraz naładowanego strzału.
Dobrze, naładowanego. Proszę bardzo. Jak sobie tutaj pan Venom chce.
Teraz wyrwij rdzeń.
Wrwi rdzeń, dobra.
Świetnie.
Ja i z palca jeszcze.
Można uznać, że to są ich serca.
Dobre.
Gdy się je wyrwie, już po nich. Coś jest w środku?
Tylko jedzenie.
To nie pora, aby wybrzydzać. Bierz, co tylko znajdziesz.
Tak, masz rację.
A mówiłem, trzeba brać wszystko. Odzyskiwanie zdrowia, przytrzymaj C. A to mogę z tego sobie wziąć? Czy skąd te jedzonko? Jednak z tych automatów chyba nie bierze. To jakieś takie trochę element budynku jest.
Uważaj, są tutaj.
Nieinteraktywne.
Wzmocnij energię dzięki krystalicznemu eterowi.
Dobra, to mi daje tak, to mi daje strzały do paluszka. Tak zwana amunicja. W innych grach się zbiera amunicję. Tutaj zbieramy moce do paluszka. Dobra, naładowanym uderzymy go. Wow! Krzesełkę mi rzucił, przytrzymaj C. Najedz się. To nie ma co. I naładowanym. Dobra, jeszcze ta babka bez głowy została. Dobra, teraz się najadł. Om, om, om. Torebeczka. Wake Cola. Czyli w takich torebkach mam jedzonko. Spójrz, ulotka z zaginionej osobie. Nie czytam. Wow. Sfiksowana szafka. Kolejne jedzonko. I kobieta bez głowy. Dobra, ja mogę wyrywać te serduszka, jak oni tak się na pomarańczowo zaświecają. To mi daje punkciki PD. A punkciki PD przydadzą się na umiejętności. I ja psiu. Tutaj coś podświetlone. Czy mogę jeszcze tutaj przeszukać chatkę? Ale wielka drukarka. Przydałaby się taka. Dobra, lecimy tutaj. Ładnie sobie zwiedzamy. Amunicja.
Mam złe przeczucia. Co to jest?
Gdzie? Tutaj?
Miej się na baczności.
Jakaś kuchnia, stołówka.
Ktoś tam jest?
Ciekawe, czy ktoś jeszcze właśnie tutaj jest, poza jego siostrą.
Co się dzieje?
Oczyściła drogę.
Bądź czujny. Nie jest bezpiecznie.
Mari?
Ku. Dobra, strzelimy z palca, zobaczymy, co się dzieje.
Mari!
Nic się nie dzieje.
Uspokój się. Tutaj nie możesz ufać swoim oczom.
Wszystko złudzenie.
No i dotarliśmy.
Cudownie. Byłaś po drugiej stronie, a jednak wciąż żyjesz i masz się dobrze. Lepszej obserwatorki nie mógłbym sobie wymarzyć. W ten sposób mój plan został zrealizowany.
Nie dotykaj jej!
A kim ty jesteś? Człowiek. Jest i drugi. To ty. Bezmyślny głupcze. Wyzwoliłem twoją duszę, ale wciąż trzymasz się kurczowo śmiertelnego ciała.
Zgadza się. Wróciłem po ciebie.
Intrygujące. Samą siłą woli. Niestety, nasze sprawy muszą zaczekać.
Mówiłem ci, żebyś trzymał od niej łapy z daleka!
Rozumiem, że to twoja...
Siostra.
Opanuj swój strach.
Opanuj swój strach.
Stanę się jej zbawieniem.
Opanuj emocje.
Mari.
Gdzie ja jestem? Czy ja nie żyję?
Tak.
Jakie ładne pole.
O ile czegoś z tym nie zrobisz. W realnym świecie minęły 3 sekundy. Jeszcze jeden oddech i już po tobie.
Nie. Jeszcze nie mogę umrzeć.
Masz tylko jedno wyjście. Oddaj mi swoje ciało. Ocalę twoją siostrę.
Mam ci zaufać?
Do niczego cię nie zmuszam. Ale gdy umrzesz, zostawisz siostrę na pastwę tego łajdaka. Kropka.
Kromka chleba.
Czy ja zniknę?
Nie mam pojęcia. Pomódl się.
Nazywa się Mari. A ja jestem Akito Izuki.
Teraz się przedstawiamy? Dobrze. Mów mi KK. Porzuciłem swoje prawdziwe imię.
KK. Proszę. Pomóż Mari.
Czy on umarł?
Szpital? Mari. I potem to ona mi truje dupę, żebym zawsze zamykał drzwi. Hipokrytka. Mari! Mari!
Czy to...
No już, ogarnij się.
Ja... Czyli wciąż tu jestem.
Masz farta. Przystojniak z ciebie.
Odwal się!
Czyli pozwolisz mi użyć twojego ciała, tak?
Tego nie powiedziałem. Ja wciąż tu jestem.
Hej, wycofujesz się z umowy?
Tego nie powiedziałem.
Skoro tak twierdzisz.
Tego nie powiedziałem.
Całkiem tu przytulnie.
Wiesz, dokąd ten dupek zabrał moją siostrę?
Aby jego plan się powiódł, musi przeprowadzić pewien wielki rytuał.
Więc jeśli dowiemy się gdzie,
Zaczekaj, teraz zabiłby cię w mgnieniu oka. Nie tak szybko. Najpierw musimy udać się w inne miejsce.
Dobra, gra nawet całkiem ciekawa, ale nie wiem, czy w moim stylu, nie wiem, czy będę grał dalej. Zobaczymy w następnych odcinkach, czy będę grał dalej. Na razie się pożegnamy, cześć.